Nie mam dobrego oscyloskopu pod ręką, mm, dlatego się posiłkuję takim podręcznym. pięćdziesiąt herców, żarówka tradycyjna, taki jest wykres. A teraz wkręcę ledową. Patrzcie, te same parametry i jaka różnica. Muszę napięcie obniżyć, podnieść. Takie są zakłócenia. sto herców i to w ogóle. Także liczę, że jak takich dziesięć żarówek dam do tych mierników, to się będzie działo. Ale też postaram się znaleźć trochę lepszy oscyloskop, żeby można było widzieć, co te ledy wyprawiają, bo no tutaj mało co widać na tych um, obrazach. Nie wiem, auto damy, ale jest tyle harmonicznych. Takie zakłócenia są w sieci od leda, jednego leda, że to w ogóle prosty, prosty oscyloskop nie daje sobie z tym rady. Oby, oby się okazało, że liczniki prądu są czułe na tego typu zakłócenia.